On jedną nogą daje, tak?
Chomik zwariował. Na górze jest spłaszczony.
No. Chomik, co ty robisz? Zejdź na dół, jak chcesz się kręcić do środka.
On sobie chyba masuje ten, worki. Patrz, jak to masuje tam jajeczka.
Co i co robi? Co to znaczy?
Relaksuje się.
Relaksuje się, kochanie, wiesz? On się relaksuje.
Co?
Chodź tu, ja nie mam spokojnie.
Po co, po co robię relaks?
Bo jest oś, o, o, osiołkowaty.
Ale śmieszny jest.
Czemu?
No taki, widzisz, taki pamięczek głupkowaty mały. To
Tak.
Przestraszyłeś go, zaraz zejdzie stamtąd.
Przestań oświetlać go.
Muszę go, żeby wideo go lepiej chwycił. Pokazać, jak on robi. On się kręci na, na kółku, zamiast w środku. To się kręci na. Ale se zna... Ty, jaki, jaki typ?
Patrz. Zaraz się rozpędzi.
Ty, co za typ?
A zaraz padnie.
Ja wierzę, ale luj.
No. Co on robi?
Spodobało mu się, widzisz. Jakby to coś bolało, to by puszczał.